Dzień dobry kochani, witajcie w Łochowie. Właśnie tutaj powstaje wyjątkowe osiedle domów jednorodzinnych położone w malowniczej okolicy, gdzie natura spotyka się z nowoczesnością. Osiedle Gawra Łochowo znajduje się niecałe dwadzieścia minut od centrum Bydgoszczy, a w samym Łochowie znajduje się między lasem a kanałem Noteckim. W bliskiej odległości do wszystkiego, co potrzebne na co dzień, czyli sklepów, piekarni, szkół, anglojęzycznych przedszkoli i wielu innych. Każdy z naszych domów został zaprojektowany z myślą o komforcie i funkcjonalności z wykorzystaniem jak najlepszych materiałów. Domy będą przestronne, z dużymi przeszkleniami, dzięki czemu do domu będzie wpadać bardzo dużo naturalnego światła. Zadbamy o to, by Wasz dom został wykończony z najwyższą starannością od wewnątrz i na zewnątrz, a Wy wprowadzając się będziecie już mogli korzystać z podjazdu zrobionego na gotowo, tarasu czy ogródka z trawą i nasadzeniami wokół częściowego ogrodzenia. Pierwsze domy będą gotowe już w pierwszym kwartale przyszłego roku. W międzyczasie obserwujcie nas na bieżąco, będziemy do Was stale wracać z postępami na budowie. Zapraszam Was także do kontaktu telefonicznego oraz odwiedzenia nas w biurze, a odpowiem na wszystkie Wasze pytania.